A więc tak, pewnie połowa z Was zastanawiała się, co się ze mną stało, czemu mnie nie było przez półtorej roku, jak doszło do mojej nieaktywności, co dalej z tym kanałem, czy to jest koniec kanału HubertRBLX? Tego wszystkiego dowiecie się w tym nagraniu. Jeszcze zanim przejdziemy do historii, wybaczcie, że w nagraniu będę wydawać obrzydliwe dźwięki. Pierwsze kilka minut tego nagrania będzie o historii tego kanału, a dopiero później odpowiem na te pytania. Jeżeli czegoś tutaj nie powiedziałem, to zapytajcie się mnie w komentarzach, a jeżeli ich nie będzie, to zrobię posta. Życzę wam miłego słuchania i gapienia się w ten ciemny ekran. A więc jak się to wszystko zaczęło? Wszystko zaczęło się w październiku 2022 roku, kiedy to moi przyjaciele zaczęli nagrywać na YouTube. Ja się nimi zainspirowałem i 1 listopada 2022 roku postanowiłem założyć własny kanał YouTube. Podchodziłem do nagrywania 3 razy. Za czwartym razem oficjalnie udało mi się rozpocząć kanał HubertRBLX. Moimi pierwszymi filmikami były nagrywki ze Stumble Guys. Moim pierwszym popularnym filmem jest filmik o nazwie Jeżdżę bardzo szybko. Ten film nie miał miniaturki, a i tak się udało jemu zdobyć aż 209 wyświetleń. Mój kanał cieszył się szczytową popularnością w drugiej połowie listopada 2022 roku. Wtedy to rzuciłem mój trzeci najbardziej popularny film o nazwie Zgadłem wszystkie flagi świata w Roblox. Osiągnął on 333 wyświetlenia. Od kiedy zacząłem nagrywać filmy z Filipem, stało się coś dziwnego. Moje filmy zaczynały mieć coraz mniej wyświetleń. Były wyjątki, m.in. zbieranie trawy czy kontribale. Moim ostatnim filmem był film o nazwie Umarłem. Oczywiście, jak widzicie, nie umarłem, a miniaturka i tytuł miały symbolizować grę, która w owym odcinku się znalazła. To też wzbudziło wielkie przerażenie u kilku z widzów, ponieważ od tamtego momentu nie wrzucałem nic na kanał. Teraz wam w skrócie odpowiem na te pytania. Możecie się mnie dopytać w komentarzach, jeżeli w ogóle będą. Co się ze mną stało? Nic się nie stało. Po prostu popadłem w ciężką chorobę i ciężko mi było z tego cokolwiek nagrywać. Czemu mnie nie było przez półtorej roku? Straciłem aplikację do robienia miniaturek oraz do nagrywania. Jak doszło do mojej nieaktywności? Wszystko co w poprzednich pytaniach i jeszcze demotywacja. Co dalej z tym kanałem? Zastanowię się, lecz jest wysoka szansa, że dalej będę prowadzić ten kanał. Czy to jest koniec kanału HubertRBLX? Oczywiście, że nie. Nawet jeżeli nie będę nagrywać, to postanowię mieć inny rodzaj aktywności na tym kanale. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Życzę Wam miłego dnia. Do widzenia.